Koszty utrzymania apartamentu, bez względu na to, czy jest to kupiony apartament na użytek własny, czy też w celach biznesowych, właściwie są bardzo podobne. W wielu punktach są po prostu zbieżne. I to od Państwa będzie zależało, czy utrzymanie roczne takiego apartamentu będzie drogie bądź bardzo drogie, czy znajdziecie Państwo tańszą alternatywę. Dzisiaj przygotowałam krótką prezentację na temat kosztów, które musicie ponieść oraz kosztów, które możecie ponieść. I pokażę Państwu, jak to wygląda u mnie w przypadku moich kosztów. I od razu przejdźmy może do konkretów. Na pierwszej planie są wszystkie koszty. Pod punktem numer 1 są koszty stałe, niezależne od użytkownika, czyli są to koszty, które musicie Państwo ponieść bez względu na to, czy przybywacie w apartamencie, czy też nie. Numer 2 to koszty eksploatacyjne, czyli zależne od tego, ile Państwo zużyjecie wody i prądu. Punkt numer 3 to koszty dodatkowe, czyli internet, telewizja, recepcja oraz ubezpieczenie. I punkt numer 4 to serwis, czyli jest to oferta skierowana dla tych, którzy postanowili wynajmować swój apartament w wakacje. Koszty stałe, niezależne od pobytu. Numer 1 to taksa roczna i wynosi od 3 do 17 euro za metr kwadratowy powierzchni całkowitej apartamentu. Pamiętamy, że powierzchnia całkowita obejmuje również części wspólne. Punkt numer 2 to podatek roczny od nieruchomości i on wynosi od 15 setnych do 0,3% wartości nieruchomości. I taki podatek będziecie Państwo musieli uiścić w urzędzie gminy. W przypadku na przykład Słonecznego Brzegu jest to Nesebar, w Nesebar jest urząd gminy. Idąc tam, przedstawiając się i mówiąc, jaki macie apartament, pani ładnie Państwu wyliczy, ile macie Państwo do zapłacenia za swoją nieruchomość. Kolejna plansza to opłaty eksploatacyjne. Pierwsze to Energa według stanu licznika. I ja w zeszłym roku zapłaciłam około 53 lewa, czyli około 26 euro. I taką opłatę wnoszę na stronie internetowej EWN. Oczywiście linki podam poniżej i tam możecie Państwo się zalogować, założyć sobie konto, jeżeli jeszcze nie macie, a jeżeli odkupiliście apartament od innej osoby, wystarczy, że przepiszecie to konto na obecnego właściciela i będziecie mieli dostęp do faktur. Faktury będą wysyłane na bieżąco na Waszą skrzynkę e-mailową, jeżeli ją podacie. Jeżeli nie, to będą dostępne po zalogowaniu się w ichnim serwisie.
Fajne jest w Bułgarii to, że jeżeli Was nie ma w takim apartamencie, to nie płacicie tak jak czasami w Polsce ryczałtem za prąd, tylko płacicie za to, co zużyliście. Jeżeli nie użytkujecie, to nie płacicie. Punkt numer 2 to woda, również według stanu licznika i warto sobie założyć konto w wodociągach. Jest to bardzo proste, wchodzimy na stronę wodociągów w Burgas, zakładamy sobie konto, czyli podajemy e-mail i hasło, wówczas stan licznika. Będzie tam zapytanie, czy chcecie podawać według faktycznego stanu licznika i dostawać fakturę na e-maila. Jeżeli tak, to wpisujecie ten stan licznika i dostajecie fakturę do zapłacenia. Taka ciekawostka dla osób, które nie wiedzą jak, nie potrafią poczytać po angielsku, bułgarsku czy w jakimś innym języku. I na przykład tak jak strona wodociągów nie jest przetłumaczona na język angielski, wystarczy prawym klawiszem myszki kliknąć. Jest coś takiego jak przetłumacz na język polski. Pokaże się Wam strona przetłumaczona, oczywiście w takim googlowym stylu. Będziecie mogli poczytać, co tam jest na tej stronie w języku polskim. Ale przejdźmy do naszej prezentacji. Kolejna plansza to koszty dodatkowe. Pierwszym kosztem dodatkowym to internet. W Bułgarii jest kilka firm, które proponują swoje usługi. Są też polskie firmy, które proponują na terenie Bułgarii usługi, ale A1 jest najtańszą firmą, którą ja wybrałam. Korzystam z niej już od kilku lat i, szanowni Państwo, jest naprawdę najtańsza. Ma w swojej ofercie zarówno usługi długoterminowe, tak jak w moim przypadku umowę, którą ja wybrałam, to była umowa na 2 lata, dzięki czemu płacę miesięcznie około 14 lewa, lub usługi krótkoterminowe. Możecie Państwo również zapłacić na przykład za 2 czy 3 miesiące za internet i telewizję. Ja korzystam tylko z internetu, ale można również zamówić telewizję i wówczas będziecie Państwo płacili tylko 3 miesiące i ten abonament będzie trochę wyższy. Jeżeli pójdziecie podpisać umowę z A1 czy z jakąkolwiek inną firmą, to na umowie będzie data zakończenia umowy, ale oprócz tego jeszcze na paragonie, który dostaniecie po zapłaceniu za usługę, będzie informacja, za jaki okres została zapłacona. Umowa powie, na jaki okres wykupiliście Państwo usługę, a na samym paragonie będzie widniała informacja, do kiedy ta usługa została zapłacona. Więc taki paragon warto sobie skserować czy sfotografować, żebyście Państwo po prostu wiedzieli, kiedy ta usługa się kończy. Dalej, recepcja. Koszty recepcyjne w wielu punktach są płatne. Bez względu na to, czy jest to taki punkt jak mój, gdzie nie jest to apart hotel, tylko prywatny budynek z prywatnymi kwaterami, I w moim przypadku, jeżeli ja chcę zostawiać pocztę na przykład u administratorki, to muszę za to zapłacić 350 euro. Ale wiem, że od Państwa między innymi, że w niektórych, w większości oczywiście apart hotelach, również te usługi recepcyjne, nawet jeżeli recepcja jest 24 godziny na dobę, one nie są darmowe dla osób, które posiadają apartamenty, są darmowe dla gości hotelowych. I teraz ci, którzy posiadają apartamenty, żeby korzystać z recepcji, i tak ekstra muszą dopłacić do takiej recepcji. I zazwyczaj jest to opłata około 300 euro, 350, czasem więcej, w zależności od kompleksu oczywiście. Jeżeli nie płacicie za te usługi, to wtedy nie przychodzi do Was poczta, kluczy nie zostawiacie i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli nie macie takiej potrzeby, no to nie płacicie. Ale jeżeli chodzi o te koszty, na pewno one będą wyższe, bliższe raczej 300 euro niż 30 euro. Więc tutaj trzeba by liczyć już w setkach. I kolejny punkt to ubezpieczenie. Ono oczywiście też jest uzależnione od tego, czego Państwo potrzebujecie, jakiego rodzaju będziecie chcieli ubezpieczenie. Ja tutaj wypisałam, że jest to około 50 lewa mniej więcej. Może być więcej oczywiście za ubezpieczenie. I plansza ostatnia, czyli usługi serwisowe, czyli usługi sprzątania i obsługi Państwa gości. I ta oferta jest skierowana głównie do tych, którzy chcą wynajmować swój apartament. W przypadku innych firm bywa to różnie. Już w poprzednim filmie też Państwu tłumaczyłam, że czasem bywa to bardzo różnie. Jeżeli chodzi o na przykład naszą firmę, czyli Inwestor Bułgaria, taka usługa kosztuje 650 euro i jest to najniższa usługa pakietowa, czyli pełna usługa, obsługa Waszego apartamentu. W tym oczywiście mieści się pranie, sprzątanie, obsługa gości na Booking.com, czyli obsługa rezerwacji, wydawanie kluczy, no i obsługa gości na miejscu, jeżeli jest jakiś problem. I podsumowując, na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że to jest sporo, ale szanowni Państwo, wierzcie mi, w Bułgarii, w kompleksach nadmorskich i górskich, Bułgarzy przyzwyczajeni są do tego, że każda najdrobniejsza usługa ma swoją cenę w euro i nie jest to koszt 10 euro, tylko raczej 100 i więcej euro. Więc to są takie optymalne koszty, które jesteście Państwo w stanie absolutnie z zarobionych pieniędzy od gości spokojnie pokryć. To wszystko. Mam nadzieję, że ta moja wyliczanka była klarowna i prezentacja interesująca. Dziękuję serdecznie i zapraszam. Do zobaczenia.